Siema elo, siema elo, Radio Anarchia, przebijam się przez ten prawacki bełkot w sieci. Jeżeli chodzi o to sprawę, tą imbę, walkę żuli, jeżeli chodzi o PPS, <clears throat> to to w ogóle nie jest dziwne dla mnie. Niejaki Konieczny, nie mylić z tym Koniecznym, właściwie w sumie mylić, bo to jest to samo z Koniecznym z Razem. Wcześniej już określał się bardziej jako kapitalista, jako liberał. <clears throat> Mówił o tym, że oni w ogóle nie chcą sprowadzać tak zwanego socjalizmu, tak, o którym ta młodzież tak zwana krzyczy na Marszu Równości, na przykład tam w Trójmieście, nie wiem, i co to było za hasło, żebym teraz nie pomylił. Wolność, równość i socjalizm. Nie tęczowy kapitalizm. Pamiętam, że taka moja znajoma jedna właśnie z takim głupim ryjem właśnie, nie tęczowy kapitalizm. Nie? I cieszy to Michę, cieszy. Ja mówię, ty jesteś anarchistką, mówię, a ty o socjalizmie mówisz. No tak, tak, no bo Marks tak powiedział, nie? Marks powiedział, że anarchizm dąży do socjalizmu, no i tak zwani anarchiści teraz tam z PPS-em wierzą w ogóle w to, nie? Tak samo wiecie, no generalnie Hitler mógł powiedzieć, że anarchizm dąży do nazizmu i by było spoko, nie? Dla tych cymbałów wszystkich tam, nie? No ale no, to też jest ich sprawa. Także młodzież też nie czuje, że nie czuje jakiegoś żalu, że ta młodzież jest zawiedziona, że zostali wmanipulowani w liberalizm. <clears throat> Ponieważ jak wiadomo, tam Senyszyn, Rodzynek i Kwiatkowski, no to są liberałowie od dawna. Zresztą znowu tam Senyszyn reprezentuje ośrodki właśnie tak zwane neoliberalne <clears throat> właśnie z Trójmiasta. No tam w Trójmieście tym pamiętam, że dość mocny był to koło PPS-u. No, zresztą i tak oni zawsze prezentowali klasę średnią, tam pamiętacie Adriannę, co mówiła w radio kiedyś, że ona i tak generalnie ma to w dupie wszystko, bo ona zostanie deweloperem, bo studiuje architekturę i potem wyjechała do zagranicy studiować. <clears throat> Także tak się mają przedstawiciele środowisk robotniczych, tak, związane z lewicą. W ten sposób. Także no pamiętamy, no PPS było tutaj pod Szczecinem Świnoujściu. Byłem wtedy na ich dwóch akcjach, no kompromitacja totalna w ogóle. Przepaść między nimi a między robotnikami jest taka, że na drugą demonstrację już z robotników nikt nie przyszedł. Już wiedzieli po prostu, że tutaj chodzi o głosy dla lewicy, chodzi o to, że ta klasa średnia, oni pamiętam, że do dzisiaj tam niektórzy nawet przeżywają to, jaki to był wielki sukces. No to nie był sukces, to była tragedia, tak? Bo na drugą demonstrację przyszła jedna osoba ze stoczni i pytała, kto tu jest robotnikiem w ogóle, nie? Wszyscy cisza. Oni tam przyjechali się po prostu pokazać pod tą stocznię. Najlepsze było, pamiętam, że jak spytałem, czy może jakaś następna demonstracja, czy może byśmy za ciosem poszli, czy następna za tydzień.
No nie, nie. Dlaczego? Po co? Nie, no my teraz pójdziemy do Koniecznego z tym, nie? I ta stocznia i tak, i tak upadła, nie? Także i bez was, i z wami ona i tak upadła, ten protest nic nie przyniósł, pokazał tylko po prostu, jaka lewica jest zakłamana, jaka jest obłudna, jak ona nic nie ma, gdyby jeszcze chociaż naprawdę oni walczyli o ten tak zwany socjalizm, nie? Chociaż jak wiadomo dla nas, dla anarchistów, no i socjalizm, i kapitalizm to jest to samo, ponieważ każdy się do czegoś zmusza w nim, nie? A my chcemy totalnej wolności, bez systemu. Ale no wiecie, oni tego nie kojarzą, oni po prostu to są takie zbuntowane dzieciaki z klasy średniej, które przeciwstawiają się swoim liberalnym rodzicom i gdyby jeszcze się przeciwstawiały, nie? Ale no to jest po prostu wszystko jest jednoznaczne, ten liberalizm, socjalizm, ich tak, nie ma alternatywy żadnej w tych partyjkach. Ostatnio też jakiś koleś tu przyjechał z PPS-u, no ten kaszkiet za 300, palto za 800 i jeszcze miał pretensje do rozbratu, że im nie wydają na foody jedzenia czy czegoś, czy garnków, nie? No partie polityczne nie mają wstępu na foody, tak? To nie jest tak, że ktoś sobie z Razem jest i sobie jest z innej partii, czy tam z PPS-u i se wchodzi na foody, bo foody są po pierwsze apolityczne, po drugie są anarchistyczne, to jest proste, nie? No ale no u nas wiadomo, w Polsce to tam wszystko zanim przez te tępe umysły polskie przejdzie, to musi być, to w ogóle wypaczona każda ideologia u nas w Polsce jest, nie? Także w ten sposób to działa. No następna sytuacja Razem. No Razem, no to PPS i Razem są dla mnie równoważnymi partiami. Generalnie kupa gówna. Co można powiedzieć? No tam czasami sobie tam gadamy z Razem i tam mówię, może <clears throat> teraz, no <clears throat> jakby tu powiedzieć wam, towarzyszem, może by tak jakoś o robotników trochę tam, nie? Coś. Nie, no jakich robotników? No, robotnicy są głupi. Ostatnio mi jeden tam ktoś powiedział, robotnicy są głupi, bo robotnicy nie wiedzą o tym, że jak nie wezmą i nie zaczną tam oszczędzać wody, to wtedy klimat się popsuje, nie? No wiadomo, no przecież każdy robotnik rano wstaje do pracy, tak, 8-12 godzin za 3000 złotych, ceny są jakie są, nie? Każdy z robotnik rano myśli o tym, jak tutaj klimat ratować, nie? Jak tutaj wyjść, blokować potem po 12 godzinach, nie? Ale nie, no według Razem, no to są głupki, nie? Głupki, nie ma sensu w ogóle z nimi dyskutować, tak? No nie ma sensu dyskutować, ponieważ wy nie wiecie, jak dyskutować z robotnikami, ponieważ w fabrykach nie ma Razem, w fabrykach nie ma PPS-u, tak? Niektórzy z IP może tam są, no IP coś tam zaczyna, ale to w ogóle jest oderwane wszystko od rzeczywistości jakiejkolwiek. Te partyjki są tak, że oni potem tylko siedzą w knajpach i mówią, czemu my do nas nikt nie dołącza, przecież jesteśmy tacy fajni, nie?
I tyle. No, też kiedyś pamiętam, że ktoś też powiedział, że nie da się w Polsce robić polityki bez liberałów, nie? Bez dotarcia właśnie do Tusków, bo i tak, i tak prędzej czy później wchłoną. I właściwie to się potwierdza teraz, nie? Że Razem już zostało wchłonięte dawno, teraz zostało wchłonięte PPS, a następna jeszcze obłuda taka, co wczoraj widziałem, że tak zwana młodzież Razem od razu zaczęła, że my tu walczymy o socjalizm, nie? I teraz no tak, oni walczą o socjalizm, PPS przestało, to te barany liczą na to, że teraz z PPS-u przychodzą do Razem, nie? No bo oni walczą o ten jedyny socjalizm, nie? Kto tam walczy o socjalizm? Kto? Pani jakaś, nie wiem, z kiosku tam jest? Czy pani sprzątaczka, która została ostatnio styrana przez Lempart, nie? Nie ma tam Razem tego, nie? <laughs> Także no niestety, no obłuda, cynizm, propaganda, oszustwa, tym właśnie jest Razem i PPS, nie? I to się na Razem też czkawką powinno odbić, to przejście tych dwóch, czy tam trzech baranów z Sejmu, nie? Sobie założyli koło PPS-u, młodzież czuje się oszukana. No czuje się oszukana. No ja się czułem oszukany przez tę partię już od wielu lat wcześniej, nie? Ale no, jak każdy robotnik się czuje przez was oszukany, przez lewicę, nie? Ponieważ lewica po prostu nie reprezentuje po prostu środowisk robotniczych i to już jest od dawien dawna. I dlatego tam te 2% ledwo ma, nie? I potem czemu my jesteśmy, bo jesteśmy tacy fajni, nie? I tyle na ten temat mam do powiedzenia, także no niestety, no lewica to są środowiska tam, nawet nie to, że obojętne, ale wrogie po prostu, nie? Śmialiście się niedawno barany z tych skłotów, tak? No to teraz my z was się śmiejemy, to jest walka żuli, Razem i PPS, dwa żule. Na razie, papa.